Cześć, dzień dobry, ja nazywam się Artur Szafran i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. A dzisiaj, moi drodzy, będzie odcinek wyjątkowy, ponieważ poznacie Martę i Rafała, parę, która posiada niezwykle unikatowy samochód, mianowicie Fiata sto dwadzieścia sześć P po tuningu w stylu lat dziewięćdziesiątych, ponieważ wtedy właśnie ten samochód był budowany. I moi drodzy, tak tytułem wstępu chciałbym Wam powiedzieć, że Marta i Rafał to są ludzie, którzy regularnie biorą udział w rajdzie Złombol, a rajd ten charakteryzuje się między innymi tym, że trzeba uzbierać pewną pulę pieniędzy właśnie od darczyńców, żeby w tym rajdzie wystartować. No i moi drodzy, tutaj do Was gorąca prośba. Oczywiście, jeśli macie ochotę, to możecie wesprzeć działania właśnie Marty i Rafała poprzez link do zbiórki, który macie właśnie pod tym filmem. Już niewiele im tam zostało, więc możecie, tak jak mówię, ich wspomóc. Będzie mnie i im na pewno bardzo miło, jeśli to zrobicie, jeśli będziemy mogli właśnie tak wspólnie pomóc. No i właśnie w rajdzie Złombol fajne jest to, że cała ta kwota, którą oni uzbierają, idzie do dzieciaków, którym właśnie ta pomoc jest potrzebna, więc tak jak mówię, to jest bardzo duży plus. Druga rzecz, moi drodzy, to z góry Was przepraszam, ponieważ w tym nagraniu były bardzo ciężkie warunki, mieliśmy mega, mega mocny wiatr, a nagranie to wyniknęło bardzo spontanicznie, więc jeśli usłyszycie jakieś problemy z dźwiękiem, a mogą takie się pojawić, to oczywiście z góry Was przepraszam. Robiliśmy co mogliśmy z mikrofonami, żeby to było dla Was czytelne, ale myślę, że treść się obroni. Trzecia rzecz, moi drodzy, to co? Życzę Wam miłego oglądania, ponieważ Marta i Rafał są świetnymi ludźmi, a samochód jest również nietuzinkowy, więc myślę, że ten film Wam się spodoba. Zapraszam Was do oglądania.
Okay.
Moi drodzy, witamy Was bardzo serdecznie na naszym kanale. Proszę opowiadajcie, co to jest za samochód, który rocznik i jak udało się go kupić.
E, witamy.
Witamy.
Jest to Fiat sto dwadzieścia sześć P, no jak widać dość mocno przebudowany i zachowany w stylu lat dziewięćdziesiątych. E, wszelkiego rodzaju modyfikacje były robione przez pana, od którego go odkupiłem. E, miał te auto od nowości, z tego co dobrze pamiętam jest z siedemdziesiątego ósmego roku. E, no auto miało gdzieś tam wiele jakichś odsłon, e, swoich wyglądów, silników, e, więc, e, więc no teraz jego finalny, finalnie wygląda tak. Udało się go kupić na jednej z grupek na Facebooku. Był po prostu wystawiony.
No i gdzieś tam udało się szybko złapać kontakt z właścicielem, który, który chciał go sprzedać. No i musieliśmy troszkę na niego poczekać, ale na szczęście się udało. Pojechaliśmy po niego do Aleksandrowa Łódzkiego. No i tak znalazł się u nas. Teraz jakoś chcemy go no, doprowadzić do, do stuprocentowej używalności, no i dalej, żeby, żeby sobie istniał, tak.
Cieszył oko.
Cieszył oko i, i, i cieszył też głównie nas, no i ludzi na zlotach, tak, no. Żeby, żeby pokazać dalej tą historię i tą pracę tego człowieka.
Mhm. Dobra, a powiedzcie mi tak, pierwsza rzecz to jest wasz jedyny samochód, czy macie jeszcze jakieś inne w swojej kolekcji?
Mamy du- dość dużo różnych aut.
Mamy dość dużo. <laughs> Jedni zbierają znaczki, my auta.
<laughs> My auta, tak.
Mamy ponad trzydzieści aut.
Okej.
E, tak, troszeczkę już jest.
Kurczę, no to zawrotna ilość, nawet nie wiedziałem, że aż tyle.
E, Fiatów też mamy kilka, ale no ten jest taki najfajniejszy.
Jak jechaliśmy za wami, bo tutaj z Reginą oczywiście wyjaśnienie dla naszych widzów, jechaliśmy za wami przed chwilą tym naszym samochodem, to widzieliśmy reakcję przechodniów, która była po prostu niesamowita. Wszyscy się za tym samochodem oglądali i wszyscy się na niego patrzyli. Tak jak już powiedziałeś, jest to taki tuning w stylu lat dziewięćdziesiątych, więc może opowiedz coś więcej o tym bodykicie, bo jak to powstawało?
Tak.
Ty masz kontakt z właścicielem, który go tworzył? Jak to wygląda?
E, tak, mam kontakt, mam kontakt z panem, który go tworzył e, i z jego synem. E, z tego, co zostało mi przekazane, robił on to sam wszystko ręcznie w garażu. Miał swój taki mały warsztacik e, i garażyk, e, więc tworzył to, to tak naprawdę sam z głowy, z tego, jaki miał pomysł. E,
Maska odlana jest w całości przez pana tutaj, jest jego projektem.
tak, mas, maska, maska przednia jest cała z laminatu, tylna klapa jest cała też z laminatu. E, Progi są bodajże od jakiegoś Renault, z tego co wiem, dokładki. No a reszta jest tak naprawdę gdzieś tam, no powiedzmy, fantazją, fantazją tego, tego pana, tak.
A powiedz mi, w którym roku został zbudowany ten samochód? Ty masz taką wiedzę?
E, Dokładnie nie wiem, ale dwa tysiące, nie, dwa tysiące to już przestawał jeździć.
Około lata dwa tysiące.
Gdzieś dziewięćdziesiąty któryś rok na pewno. Gdzieś z tego co wiem, na ostatnich zlotach i, i, i jakichś tam informacjach z internetu i od właściciela, jakiś dwa tysiące drugi, dwutysięczny rok w ostatnim czasie wtedy się już gdzieś pojawiał. No i od tamtej pory no praktycznie dwadzieścia lat przestał w garażu, no i uchował się w takim stanie, jak jest teraz. No gdzieś tam jakieś poprawki, wiadomo, są już zrobione od czasu, gdy go kupiłem, ale, ale no uchował się tak, jak widać, tak, więc, więc no myślę, że dziewięćdziesiąty któryś rok, no tak.
Okej. Właśnie teraz uprzedziłeś moje następne pytanie, bo miałem pytać, czy właśnie on był zbudowany w takim kolorze i, i, i wy go tak kupiliście, czy go malowaliście, ale z tego co powiedziałeś, to po prostu taki był od początku, ten kolor, te wszystkie naklejki, które tutaj są, bo nie, to jest malowane, tak? Te płomienie.
E, tak, tak, tak. Płomienie są malowane, naklejki są e, bodajże jakąś firmą. Nie wiem, czy tego pana, czy jakąś tam, która sobie po prostu gdzieś tam kiedyś była. Z tego co wiem, to on miał już parę odsłon, parę kolorów. Gdzieś udało mi się znaleźć zdjęcia, jak był niebieski.
Zielony chyba też był.
Zielony chyba też był. Więc no parę kolorów miał, ale no my go kupiliśmy, no tak jak, tak jak widać, tak, tak, tak praktycznie jest zachowany. No jakieś tam mówię, parę rzeczy zostało tam zmienione pod siebie, pod, pod, pod swój wygląd, no bo wiadomo, jakieś drobiazgi, tak.
Ale to takie drobiazgi.
No ogólnie chcemy go zachować w takim stylu, jakim jest, żeby, tak, żeby nie, nie psuć, nie psuć pracy.
I żeby nie psuć roboty, tego, tej całej pracy i tylu godzin włożonych w stworzenie tego dzieła, bo trzeba tak powiedzieć.
Tak, tak, tak.
I naprawdę, dokładnie, tym bardziej, że właściciel robił wszystko sam, nie były to gotowe bodykity i tak dalej.
No jest to swego rodzaju dzieło sztuki, nie?
No, jest tutaj ogrom pracy i serca.
Chapeau bas, nie?
Tak.
Dokładnie.
W tamtych czasach, że coś takiego stworzył, bo, bo naprawdę fajny projekt. No i moi drodzy, tak, widzieliśmy go już z zewnątrz, więc fajnie było, gdybyście pokazali naszym widzom również, jak on wygląda w środku.
I jak nietuzinkowo się otwiera.
I pokaż proszę, jak się otwiera, ponieważ jak widzie, zauważyliście, moi drodzy, ten samochód nie ma klamek. Tutaj już właściciel go otworzył, a ja sobie pozwolę przymknąć jeszcze raz, żebyście to zobaczyli. Pokaż najpierw, czym to się otwiera. Tutaj mamy pilot, tak?
Ogólnie jest tak, pilocik, klamki nie ma i naciskamy pilocika, drzwi się otwierają z pilota.
Kurczę, no mega sprawa, powiem ci, nie?
<laughs>
No i dobra, opowiadaj o tym wnętrzu, a ja będę naszym widzom pokazywał.
Yy, tak, yy, są założone elektryczne szyby, są założone elektryczne lusterka. Yy, cóż tu mogę więcej powiedzieć? Yy, środkowa konsola też jest tam stworzona przez tego pana, jest wskaźnik temperatury, obrotomierz Lumela z tamtych lat. Yy, schowek jest też z jakiegoś innego auta dorobiony, zamykany. Na boczkach są yy, klamki od Poloneza.
Tak, w ogóle widzę, że te podłokietniki tutaj z boku na drzwiach też są z Poloneza, nie?
Tak, Polonez, Polonez, dokładnie. No to też gdzieś takie z tamtych lat po prostu.
<laughs> Obicia właściciel robił sam.
Tu jest konsola do szyb, tak?
Tak, tu jest konsola do szyb, pod spodem jest z B M W wyświetlacz, który pokazuje datę i temperaturę. No niestety po latach już odmówił troszkę posłuszeństwa. No fotele są intergrokliny. Z tyłu obszyta kanapa też przez tego pana, bo robił to, to sam osobiście. No podsufitka też jest cała pełna, no bo w maluchach tego nie było, nie zdarzało się. No i z takiej ciekawostki wszystkie szyby są browny. Udało się dokupić przednią, bo niestety była zwykła, a reszta, reszta była browny, więc no też taki smaczek z tamtych lat i, i, i taki ciężki temat do, do dostania.
Zgadza się. No to nie jest takie oczywiste. A poczekaj jeszcze sekundkę. Zobaczę sobie na wskaźniki, bo chyba są ze Sportinga, tak?
Tak, są ze Sportinga, niestety bardziej to bajer niż działające wskaźniki, bo, no bo obrotomierz i, i temperatura nie działa, ale, ale gdzieś tam to swój jakiś urok powiedzmy też ma, nie?
A jak już jesteśmy, powiedzcie, przy prędkościach i przy technicznych rzeczach tego samochodu, to jaki tutaj mamy silnik? Możesz otworzyć klapę?
Tak, tak, już otwieram.
Klapa też otwiera się z rączki z tyłu, bo jest założony zamek, więc mamy rączkę do otwierania.
Taktyczny sznurek.
Tak. <laughs> Silnik jest z Fiata Uno jeden zero lub jeden jeden na gaźniku jeszcze, nie na wtrysku. Chłodnica jest założona z przodu. Wentylator z przodu jest nagrzewnica, więc no jest ciepło, nie tak jak w normalnych maluchach, że tak powiem. Co do butli po prawej stronie jest to...
Właśnie. Nitro?
Jest to tak. <laughs> Jest to nitro, niech tak zostanie. Podłączone jest, jest, przełącznik na konsoli też jest, więc przez poprzednika założone jest nitro. E, ma włożoną skrzynię od Daci trzynaście dziesięć bodajże, e, czterobiegową. No jest taka dość, dość żywotniejsza niż maluchowska. No całkiem przyjemnie się jeździ, niestety biegi są w odwrotną stronę, ale kwestia przyzwyczajenia, tak.
Kwestia przyzwyczajenia.
<laughs> Ale to też ma jakiś swój urok, no.
Nie no, powiem wam, moi drodzy, że to, co tutaj widzimy, to jest absolutny hit. Ja powiem wam, że gdybym miał okazję kupić taki samochód, to oczywiście nie wahałbym się ani chwili, bo wygląda po prostu niesamowicie, no i pięknie się prezentuje. Powiedz mi, czy przewieziesz mnie tym autem, bo to też jest dla mnie ważne.
Tak, tak, jak najbardziej, oczywiście.
No to co, moi drodzy, wsiadamy do środka i robimy jazdę próbną. Proszę, panie szoferze, otworzyć mi drzwi, bo ja tutaj klamki nie mam, więc się do środka nie dostanę.
Proszę bardzo.
Dziękuję serdecznie.
Zapraszam. <laughs>
<laughs> Dobra, wsiadamy, moi drodzy. Powiem wam tak, przeniosłem się właśnie w lata dziewięćdziesiąte, gdzie jedziemy tutaj z kolegą, zobaczcie, na dyskotekę. Tak się czuję, jak jechalibyśmy teraz do jakiegoś Energii albo, albo nie wiem, jakie tu macie dyskoteki w okolicy.
Yy, powiem szczerze, że nie wiem, ale coś tu jest, coś by się znalazło. <laughs>
<laughs> No to prowadź mnie, proszę cię, na dyskotekę. Tutaj zobaczcie, mamy szyberdach, który jest, widzę, ręcznie otwierany. Można go sobie oczywiście uchylić. No i fajny efekt też w środku, moi drodzy, robi właśnie ta czerwona deska, którą tutaj widzicie. Czerwona, bordowa. Jest to taki materiał, zobaczcie, jak dawniej firanki albo story były na oknach. U mnie się mówiło na to story, nie wiem jak u was. O kurczę, powiem ci, czuć tuning, twardy zawias.
Tak, jest, jest, coś tam jest. Jest
Aha, i teraz, moi drodzy, jeszcze tytułem wyjaśnienia, ponieważ wcześniej powiedzieliśmy, że to jest prawdopodobnie siedemdziesiąty ósmy rok, jako baza była wykorzystana do zbudowania, no ale jest to pewnie osiemdziesiąty siódmy rok, więc tak tytułem tutaj jeszcze wyjaśnienia.
osiemdziesiąty siódmy.
No i tutaj tak, właściciel powiedział, że wskaźniki nie działają, ale jeden tutaj od ładowania nam się pokazuje.
Znaczy tak, ładowanie, był tu wcześniej zegarek, ładowanie jest założone przeze mnie, no bo zegarek był po prostu takim bajerem.
Mhm.
Wskaźnik temperatury niestety ja dzisiaj trącnąłem gdzieś po prostu jak wsadzałem radio i teraz nie pokazuje, ale ogólnie działa.
Okej.
Obrotomierz jak widać jest, jest sprawny, bardziej na zegarach po prostu są e, jako bajer, tak, braki.
Braki w, braki w działaniach.
Z tego co gdzieś tam się dowiedziałem od Od poprzedniego właściciela to zegary były te podłączone, jak była tu sześćset pięćdziesiąt.
Aha, rozumiem.
E, no a że później zmiana silnika, tak, no to, to zostały te odłączone, a, a były podłączone te w konsoli, nie?
Była zmiana silnika. A powiedz mi, jak to jest jeszcze w papierach ujęte? Ty masz tam wpisane, że to jest silnik właśnie jeden jeden, czy...
Tak, tak, mam, mam w dokumentach jest wbity swap w dowód, było to też robione w tamtych latach.
Okej. Mhm. Kiedy się dało jeszcze takie rzeczy robić, nie?
Kiedy się dało takie rzeczy robić, teraz jest z tym dość duży problem, e, więc no, normalnie mam pojemność wbitą, konie, e, wszystko jest.
Tak.
E,
Tak jak w książce pisze, to można powiedzieć.
tak, tak, dokładnie. I jeszcze z takich ciekawostek e, ma z przodu hamulce tarczowe i z tyłu hamulce tarczowe.
Mhm. Czyli taki full komplet.
Full komplet, tak. No wiadomo, w dzisiejszych czasach gdzieś tam te przody do malucha nie jest to problem założyć.
Mhm.
E, Z tyłami jest różnie, ktoś tam już powoli działa i zakłada. No ale myślę, że gdzieś tam w latach dziewięćdziesiątych, gdzie no trzeba było, nie było jakichś laserów, tokarek, takich rzeczy, no to trzeba było poświęcić pracy i, i, i czasu, żeby sobie to wymyśleć, sprawdzić, co wejdzie, co się zmieści, co się nie zmieści.
Nie no, mnóstwo powiem Ci.
E, dlatego no mówię, ja jak najbardziej ukłony dla, dla pana, który to budował, dla konstruktora, bo
Tak, konstruktora. Mhm. Chapeau bas, bo to jest naprawdę mnóstwo pracy i też wizję trzeba było mieć w tamtych latach. A powiem Ci, z zewnątrz jest to wykonane naprawdę solidnie. I moi drodzy, jeszcze tutaj dla Was yy, muszę coś powiedzieć, ponieważ tak, pierwszy raz jadę w, w maluchu, który ma zmieniony silnik. E, I właśnie mój mózg ma lekki taki, powiem Wam, wiecie, mindfuck, można powiedzieć, ponieważ tak, jadę w maluchu, widzę, że wnętrze jest maluchowskie, ale dźwięk silnika jest zupełnie inny, więc tak jak mówię, no, eksplozja mózgowa, bo pierwszy raz mam z czymś takim do czynienia, ale powiem Ci, że fajnie się nim jeździ, naprawdę tutaj ten silnik, kurczę, się usprawuje mega.
tak, yy, fajnie, fajnie ze względu na to też, że ma dość cichy wydech założony, więc nie jest to takie męczące.
Tak, no, naprawdę.
No wiadomo, że to no, zmiana silnika, no to jak zmiana silnika, no wpływa fajnie na, na ten komfort, bo no w sumie jedzie się jak normalnym autem, tak?
Tak, tak, jest żwawy, fajny.
Jest żwawy, fajny, można nim przyspieszyć, można nim wyprzedzić, no miny ludzi też gdzieś tam jak się podjeżdża, że jednak no nie brzmi to maluchem, że tak powiem, no to też, też takie dość, dość fajne i dość specyficzne.
Mhm, mhm. Zobaczcie, pan przejeżdża na rowerze i co? Musiał się oglądać oczywiście na maluszka. Tutaj kierowca z boku, no oczywiście, że się oglądnie na maluszka. Tutaj, zobaczcie, głowa zostaje na maluszku. Wszyscy się patrzą na maluszka, którym jedziemy. A powiedz mi, co to jest za kierownica, bo mi się bardzo podoba.
Wiesz co, jest to jakiś Momo, niestety modelu do końca nie znam, nie sprawdzałem.
Ale świetnie wygląda.
Tak, fajna, fajna malutka, fajna malutka, dobrze, dobrze w rękach siedzi, nie przeszkadza, no tak jak jest ktoś większy, no to, no to też okej, nie?
A jeszcze zobaczcie, podsufitka jest z tyłu wykończona do samego, do samego dołu i brakuje tylko półki z głośnikami.
Może kiedyś dorobisz, ale dobra, wracaj.
Półeczka jest, tylko głośniki są zakryte, żeby ich nie było widać.
A, dobra, czyli są tam głośniki, tak?
Tak, jest, jest. Głośniki są z tyłu, e, możesz pokazać widzom, tu są założone syczki.
No, a słuchaj, faktycznie.
I jeszcze później jak dojedziemy, to są jeszcze głośniki z tyłu za siedzeniami.
To musimy je koniecznie, koniecznie pokazać naszym widzom.
Tak, e, więc są jeszcze głośniki za siedzeniami, też stworzone w takich fajnych skorupkach, powiedzmy, e, z laminatu, bo ten pan, który to wszystko robił, no nie robił tego z metalu, robił to sam gdzieś tam z odlewu, z laminatu, więc e, no parę takich fajnych rzeczy są zrobione, jak ten wlot powietrza z tyłu do silnika, właśnie te głośniczki, e, więc no gdzieś tam
Mhm. Auto zrobione z mega smakiem, moi drodzy, i tak jak mówię, im dłużej jadę, tym bardziej zazdroszczę, e, że udało Ci się coś takiego kupić. A powiedz mi jeszcze proszę tak. E, o, tutaj zobaczcie, kolejny kierowca pokazywał nam kciuk do góry, no naprawdę głowy się urywają za tym samochodem, więc, więc tak jak mówię, no mega sprawa. A powiedz mi jeszcze tak, bo wracając do tego zakupu. Kupiłeś go, można powiedzieć, że już w grudniu tak naprawdę, chociaż odebrałeś później z tego, co mówiłeś.
mniej więcej tak, tak, dokładnie.
E, więc to było no, przy dzisiejszym, że tak powiem, szale na wszelkie wyroby z P R L u, maluchy, duże Fiaty, innego rodzaju rzeczy. No ten samochód jest nietuzinkowy, jest nietypowy, więc podejrzewam, że on musiał wzbudzić większy jeszcze szał. Mnie nie udało się go zobaczyć na żadnych aukcjach, mówię, że był wystawiony na jakichś grupach facebookowych.
Tak, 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 tak.
Więc tutaj też dla naszych widzów taka fajna podpowiedź. Szukajcie na takich grupach samochodów, bo tam różne smaczki się pojawiają, jak widać.
Można, można coś trafić jak najbardziej.
Eee, jak to zrobiłeś, że ty go właśnie kupiłeś? Bo podejrzewam, że kolejka po ten samochód musiała być jak stąd do Nowego Jorku, tak kolokwialnie mówiąc, nie?
Wiesz co, kolejka tak, kolejka była bardzo duża. Ja powiedzmy, że gdzieś tam byłem jedną z pierwszych osób, którą mi się udało odezwać do, do właściciela, bo wystawiał te auto syn tego pana, który budował, no razem z nim też ten samochód, tak?
Mhm. No.
Nie wiem, może też kwestia tego, że rozmawiałem z tym synem, z Kamilem, tak? Bo, bo rozmawiałem z nim, mówiłem mu też, że mam tam auta, mam jakąś swoją pasję, też interesujemy się starą motoryzacją, gdzieś tam pomagamy charytatywnie, uczestniczymy w Złombolu, no i też może to też go w jakiś sposób, tak, no myślę, że no też wiedział, że to auto no nie pójdzie w złe ręce, że może nie pójdzie na stracenie, czy do jakiegoś handlarza, ktoś go nie rozbierze na części.
Pozdrawiamy Kamila. Mhm. Zaważyło, tak? Aha.
Mam oczywiście z Kamilem i z jego tatą cały czas kontakt, nawet mamy w maju do nich jechać, jak będą już w Polsce, całą tutaj naszą taką ekipą maluszkową, bo mamy tutaj taki mały swój klub w Lipsku, więc mamy tam do nich jechać, ich odwiedzić. No myślę, że bardzo się ucieszy, tak, jak zobaczy, zobaczy auto, cały czas mam z nim kontakt, wysyłam mu zdjęcia, bardzo się cieszy, że, że nas cieszy, że auto trafiło w dobre ręce, Więc fajnie, no, no naprawdę, naprawdę fajnie.
Na pewno, na pewno, słuchaj. Mhm.
Myślę, że to była taka też gdzieś mm, karta przetargowa, tak, tak, tak.
Przewaga twoja nad, nad innymi kupującymi, nie?
No, że jednak gdzieś mam te auta, gdzieś się tym interesuję, że, że, że jakoś to tam...
No bo powiem wam, drodzy widzowie, że spójrzcie, no ten samochód powstawał w latach dziewięćdziesiątych, tak? Już tutaj wspomnieliśmy, na pewno bardzo dużo się tutaj właściciel nad tym napracował, e, więc nie dziwię się, że zależało mu, żeby ten samochód szedł w dobre ręce. E, I powiem wam szczerze, że cieszę się właśnie, że trafił do takiego pasjonata, bo, bo, bo ten samochód na to jak najbardziej zasługuje, a tutaj właściciel, jak słyszeliście, ma dużo samochodów, ma też dużo pasji, jeżdżą, pomagają, więc tak jak mówię, no super, że trafiło to właśnie, że się tak to wszystko złożyło i tak jak mówię, gratuluję zakupu, no i też gratuluję poprzedniemu właścicielowi, że znalazł dobry dom te, dla tego samochodu, bo to też jest w mojej ocenie bardzo, bardzo ważne.
Dokładnie.
A powiedz mi, masz wiedzę, czy to był jedyny samochód, który zbudował, czy być może jeszcze były jakieś inne sztuki, które powstały z jego, że tak powiem, spod jego ręki i są w podobnym stylu, nie?
Był, jest jeszcze jeden maluszek, który znajduje się gdzieś bodajże w okolicach Opola. Też mam kontakt z tym chłopakiem, który go, go kupił. Był powiedzmy takim w cudzysłowie trochę może klonem tego żółtego, bo żółty był pierwszy, zielony był drugi. I z tego co wiem, to żółty był taty, zielony był syna, ale to nie jest potwierdzone gdzieś tam przez nich bezpośrednio, tylko gdzieś tam po internecie od ludzi się, się tak po prostu dowiedziałem.
Okej.
Więc, więc był, jest, jest drugi, tak? Tamten nie jest swapem, jest sześćset pięćdziesiąt, on ma tam coś porobione z silnikiem.
A czyli tylko wizualnie po prostu porobiony?
Tak, jest porobiony wizualnie, ale jest bardzo podobny, ma podobne body, no jest w takim zielonym kolorze, tak, takie coś a la Kawasaki, coś takiego kolor.
Jaskrawym chyba, nie? Bo gdzieś mi się to obiło oczy, takie coś podobnego. A, okej, rozumiem.
Też trafił do, do fajnego chłopaka, który też tam ma, ma swojego drugiego maluszka, też go odrestaurowuje, robi, więc też nie trafił w złe ręce.
Mhm.
No jest duża szansa też, że no jest w tym roku ogólnopolski zlot malucha w Opolu, więc mamy plan jechać na ten zlot. No i jest bardzo duża szansa, że spotkamy się z tym chłopakiem, więc będzie tak, więc może się uda gdzieś tam dwa obok siebie postawić, żeby, no żeby każdy sobie popatrzył.
Będą dwa w jednym miejscu.
No też jestem ciekaw, bo ja tego zielonego nie widziałem. Byliśmy później, później odebrać tego, więc, więc no miejmy nadzieję, że się też uda spotkać kiedyś, nie?
Mhm.
No fajnie, fajnie by było. No i zobaczymy, zobaczymy. Ale ogólnie drugi jest, jest trochę podobny, trochę klonem, trochę takim może pomysłem, co było z tego, zostało, zostało przeniesione tam.
Mhm.
Ale no, no fajnie, że i obydwa się uchowały i obydwa gdzieś tam trafiły, myślę, w dobre ręce i moje, i, i tego chłopaka, który ma, bo i też mam z nim kontakt i on też wiem, że go odbudowuje, też sobie wysyłamy gdzieś tam nawzajem zdjęcia, gadamy co, jak, gdzie tam zrobione, jakie są patenty, no bo jest tu ich tam sporo przeróbek wszelkiego rodzaju, więc przynajmniej mamy jakieś wsparcie między sobą, bo, bo no niestety właściciel niewiele, nie wszystko już pamięta, jak co było przerabiane, zwłaszcza że było robione to paręnaście, naprawdę paręnaście lat temu. No i też no, nie jest już w stanie wszystkiego, wszystkiego spamiętać, tak wiadomo, no, auto przestało dwadzieścia lat w garażu, zamknięte w suchym i myślę, że to go uratowało i to, no i to go zachowało w takim fajnym stanie, tak, bo, bo, bo gdyby stał gdzieś pod chmurką czy coś, no to myślę, że, że nic by z niego nie było, nie?
No nie, no tak, tak, nie byłoby już z niego nic. A powiedz mi tak właśnie, bo tutaj wspomniałeś o tym jego stanie, możesz go już zgasić. E, jeśli chodzi o stan właśnie podwozia, to, to jest to tak, że, że nadaje się do użycia, czy, czy trzeba coś robić?
Y tak, wiesz co, od dołu jak najbardziej, jak najbardziej jest, jest okej, ma tam parę miejsc takich gdzieś do poprawek, no ale wiadomo, no z tego co rozmawiałem z właścicielem, on w tamtych latach użytkował tego auta jako auto na co dzień.
Mhm.
Nie było to w żaden sposób auto weekendowe, zlotowe, tylko wiosna, lato, jesień, zima, do sklepu, na zakupy, gdziekolwiek on po prostu tym maluszkiem sobie śmigał, ale jest bardzo dobrze zakonserwowany, zabezpieczony przez niego, więc no, no trzyma się kupy.
Mhm.
Tak naprawdę od czasu, kiedy go kupiłem i, i mam go u siebie, gdzieś tam były po prostu rozruszane hamulce, wyczyszczony zbiornik paliwa. No i tak naprawdę auto było jezdne cały czas.
Mhm.
Pozmieniane przewody paliwowe, po, poprzeglądane, czy gdzieś tam nie trzeba czegoś ważniejszego zrobić i tak naprawdę auto, auto, auto jest użytkowane. No wiadomo, olej, filtr, no takie rzeczy po latach trzeba było też zmienić, ale tak jest cały czas użytkowany, jest jeżdżony, dolane było tylko tak naprawdę płynu chłodniczego i, i wszystko jest w porządku, więc, więc cały czas jest jezdny i nie trzeba było.
Oby tak dalej, jednym słowem.
Tak, aby tak dalej, aby jak najdłużej. Nie będzie na pewno do sprzedania, zostanie z nami, myślę, dożywocie, będzie miał na pewno u nas.
Dożywocie.
Miałem już tam gdzieś parę propozycji odkupu, ale no, no nie skuszę się na to, więc, więc no na pewno zostanie z nami.
Świetnie. Super, więc moi drodzy, nie piszcie w komentarzach, że chętnie kupicie, bo nie jest na sprzedaż.
<laughs> Nie jest na sprzedaż, nie, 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 broń Boże.
E, słuchaj, pokaż jeszcze te głośniki, proszę cię, bo to też jest, e, myślę, fajne.
A, yy, czekaj, musimy sobie wysiąść i podniosę fotel, będzie to widać.
Dobra, czyli jednak tutaj w tych boczkach jakaś klamka jest, ale się fajnie jechało.
Jest, od środka jest.
Coś pięknego. Kurczę, no już mieliśmy takie pokusy, żeby jechać do Energii.
Było blisko.
No.
Tak, tu są jeszcze takie subwooferki porobione yy, z jednej, z drugiej strony, też jest to fajnie tak podlane z laminaciku, schowane sobie z tyłu, więc głośniczków jest pełno, z tyłu są też na półce, tylko no tak, one są po prostu przykryte.
Okej. Mhm. To, aha, to one są po prostu przykryte, tak? Pod tym materiałem, moi drodzy, są głośniki.
Pod tym materiałem są głośniczki, Tu jest jeden, jest drugi, więc, więc tak to wygląda.
Super, dzięki w takim razie za tą przejażdżkę. Moi drodzy, więc serdeczne podziękowania, że pokazaliście nam ten samochód. E, oczywiście życzymy, żeby dalej służył bezawaryjnie, no i żebyście czerpali radość z jego posiadania, bo tak jak mówię, jest świetny, piękny, e, więc wszystkiego dobrego dla Was. No i co, może jakieś kilka słów dla naszych e, oglądających. Czy warto się cieszyć motoryzacją?
Oczywiście.
Jak najbardziej. Jesteśmy przykładem tego, że można mieć kilka fajnych aut, nie tylko na przykład nastawienie na jedną markę, można mieć wiele marek. Na pewno Fiat sto dwadzieścia sześć P każdy kiedyś miał w domu, więc jest to dość taki sentymentalny pojazd dla, dla większości, e, ludzi. Budzi dość sporo radości, więc jak najbardziej zachęcamy do kupna, do kolekcjonowania, do jeżdżenia i do cieszenia się tą motoryzacją. No się zastanawiałam, czy zdążę, czy nie. I tak... No, także już, już go było słychać i tak mówię, no dobra.